Pozbądźmy się zatem nadmiarowego kodu. Nie potrzebujemy tego, będziemy tylko operować na piętrach. Yy, więc mamy teraz pięć koszyczków, w którym w, każdy z nich, w każdym z nich znajduje się yy, jakaś, jakaś liczba całkowita. Domyślną wartością dla integer jest zero. W związku z tym mamy wszędzie wartości zerowe. Ale my chcemy to zmieniać. Powiedzmy, że sąsiedzi postanowili zrobić imprezę i wszyscy imprezują na parterze. Parter. Tablica zaczyna się od zera. No i powiedzmy, że trzydziestu sąsiadów zabawia się. No niestety zawsze się znajdzie jakaś czarna owca. I na samej górze została jedna osoba. W tym momencie yy, powiedzieliśmy, że do zerowego, czyli pierwszego koszyczka, wiem, że to dziwnie brzmi, ale tak jest, wrzucamy trzydzieści, a do ostatniego, czyli piątego, wrzucamy jeden. Czy to jest dobrze? Nie, nie jest. W tym momencie będziemy mieli błąd. Bum. Dlaczego? Poza zakresem. Wydaje się, że yy, przecież jak mamy int pięć, to powinniśmy mieć również pięć pięter. Absolutnie nie. Tak jak wspominałem, literacja e, całej tablicy zaczyna się od zera, więc jeżeli chcemy wyciągnąć wartości, to zaczynamy od zera, ale ustawiamy jej wielkość liczbą całkowitą. Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe. Dlatego ostatnie piętro jest cztery. Oczywiście możemy manipulować tymi wartościami, dlatego powiedzmy, co się stanie, gdy impreza przeniesie się w inne miejsce. Na parterze nagle zrobiło nam się, no wiadomo, że to impreza ktoś został. Na czwartym piętrze, tak jak wspominałem, kolejność nie ma znaczenia, ale wszyscy przenieśli się do sąsiada na drugim piętrze, czyli będzie zero parter, pierwsze, drugie. W taki oto sposób przypisujemy wartości do referencji w tablicy. No dobrze, chcielibyśmy teraz wyświetlić te dane z tej tablicy. Jak to możemy zrobić? No możemy najnormalniej w życiu wypisać konsolę piętro. No oczywiście musimy się odwołać, że tak powiem, do odpowiedniej komórki, więc odwołajmy się do zerowej. Jak pamiętamy, tablica zaczyna się od zera i będę to zawsze powtarzał.
Proszę, mamy wartość zerowej komórki. Skąd? Tu. Dobrze, jakbyśmy chcieli wypisać wszystkie, wiemy, że sztuk mamy pięć. Tak jak powiedziałem, zawsze wyświetlamy wartość od zera. No i wszystko jest pięknie, mamy całą tablicę wyświetloną, tylko jest mały problem. No powiedzmy, że mamy tu wartość taką. No jakby ktoś chciał wypisać tyle konsol, no to myślę, że to by było niezłe wyzwanie. No na pewno y, nie jest to opłacalne, dlatego przeanalizujmy, jak możemy e, użyć pętli lub e, czegoś innego tajemniczego, a mianowicie for each'a. Dlaczego nazwałem for each e, czymś innym? No cóż, for each działa jak pętla, wygląda jak pętla, ale pętlą nie jest. For each jest to typ literacji. Innymi słowy, bierze nam dane piętro, wezmę tu tak troszkę spłaszczę informację i po prostu jakby wskakuje w następne, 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 aż do końca. I może jak pokażę składnie, to będzie łatwiej to zrozumieć. No dobrze, przeanalizujmy to. Dla każdego tu definiujemy zmienną, do której mamy przypisać wartość w danej e, pętli literacyjnej. Czyli po prostu robimy pętlę po wszystkich piętrach. E, tak jak mówię, e, dlatego to się troszkę różni od pętli. I tu przypisujemy wartość w danej literacji piętra. Wiemy, że to jest kolekcja. I tu mamy w kolekcji. E, tablica oczywiście jest kolekcją. Dlatego, że przypisaliśmy tu wartość, więc tą wartość chcemy wyświetlić. I mamy tak samo, oszczędziliśmy mnóstwo czasu. E, może omówię jeszcze tu. Dlaczego var i? Var z racji tego, że przyjmuje on kształt tego, co w danym momencie będzie wrzucane. E, niejednokrotnie, a nawet prawie zawsze będziecie mieli tu obiekty, e, ale bardziej złożone, nie tylko int. Int też jest obiektem, ale mówimy tu o całej potężnej strukturze, która tam będzie wrzucona. Będziemy to omawiać znacznie dalej, ale dlatego dobrze jest tu rzucić var. Wtedy on po prostu automatycznie i przybierze tą wartość i możemy dalej operować. Czy for each się zawsze sprawdzi? W dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach wypadków tak. Jednak Jeżeli kolekcja zmieni się w trakcie działania for each'a, mamy powiedzmy program, który działa, e, ma, jest kolekcja, może inaczej troszkę to opowiem, jest kolekcja, gdzie mamy kont bankowych. I w tym momencie chcemy for eachem przelecieć po wszystkich kontach bankowych i wyświetlić ich e, stan. Można to puścić for eachem, ale jest to duży bank, mamy miliony klientów i będzie to trwało, ta iteracja, jednak chwilę to będzie trwało. Ale w tym czasie ktoś założył konto i doszło nowe konto bankowe, więc nasza kolekcja się zmieniła. Co się wtedy stanie? For each wyrzuci nam błąd, dlatego że jego kolekcja w trakcie jego działania e, została e, zmieniona, w związku z tym for each wyrzuci nam exception. E, Czyli trzeba uważać na takie pewne, pewne drobne niuanse, które nam się pojawią. Niemniej jednak, tak jak mówię, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach wypisanie czegoś for eachem zawsze jest dobre. Kolejna rzecz, możemy for eacha również przerwać breakiem. Nie będę tu tego pokazywał. Możemy na przykład zrobić, że jeżeli wartość i będzie, nie wiem, cztery, to w tym momencie przerwij. To jest dobre, gdy chce, nie chcecie przelatywać przez całą kolekcję, tylko chcecie wyszukać jakiejś tam wartości i żeby nie męczyć dalej procesora kolejnym zbędnym przelatywaniem przez kolekcję, e, przerywacie jej działanie i e, osiągacie ten wynik, który chcecie. No dobrze, w jaki jeszcze sposób możemy wyłuskać te dane z kolekcji? No naturalnie wydaje się, że najprościej by było y, użyć po prostu pętli. No to użyjmy pętli, no to sobie to wyrzucimy. Znaczy z pętlą jest o tyle więcej roboty, że no przede wszystkim mamy, weźmy użyjmy while. O, przepraszam. Wiemy, że pętla musi posiadać warunek logiczny. W związku z tym mamy kolekcję intów, więc musimy porównać int do inta. Wiem, że kolekcja nasza, czyli tablica, zaczyna się od zera i robimy tak jak zawsze, mniejsze od piętra. No i mamy błąd. Dlaczego mamy błąd? Dlatego, że to jest tablica, a to jest int. Więc tu musimy mieć e, tak naprawdę y, wartość długości naszej tablicy. Jak to możemy zrobić? No to kropka i proszę, akurat ym, trochę przypadek sprawił, że mam od razu długość tablicy. To nas interesuje i błąd znika. No to zobaczmy, czy da się to wypisać.
Specjalnie na razie tu nic nie piszę. W jaki sposób możemy uzyskać? No, wcześniej w for eachu mieliśmy taką sytuację, że e, braliśmy dane piętro i przypisywaliśmy je do zmiennej. Tu tego nie robimy, więc sami musimy zadbać o to, żeby postawić wskaźnik tablicy dokładnie w tym miejscu, który chcemy odczytać, czyli dokładnie to piętro. Z racji tego, że wiemy, że to jest i, które będziemy inkrementować, no bo musimy ten warunek zachować. I inkrementujemy oczywiście po, bo inaczej uzyskalibyśmy e, następne piętro. Puszczę, zobaczymy, jak to działa. Wszystko działa idealnie. E, tak jak zauważyliście, e, jak najbardziej można używać pętli. Pętla jest e, odporna na zwiększanie kolekcji. Dlaczego? Dlatego, że jak e, powiedzmy trafi na kolejną i e, powiedzmy lecimy pętlę jedna, druga, trzecia, czwarta i w tym momencie zwiększy nam się długość, akurat w przypadku tablicy nam to nie grozi, ale w przypadku list tak, zwiększy nam się na przykład na sześć, to on uzyska nową wartość i pętli to tak naprawdę nie interesuje. W związku z tym pętle są odporne na zmiany długości kolekcji w trakcie jej działania. No więc gdy wiecie, że może nastąpić taka sytuacja, użyjcie pętli. Oczywiście widać, że wymaga od nas to troszkę większej pracy, niemniej jednak e, jest to bezpieczniejszy sposób, gdy następuje e, możliwość zmiany długości kolekcji. Nie ich wartości, tylko długości kolekcji. Wydaje się, że to by było na tyle. Dziękuję bardzo za wysłuchanie tej lekcji i zapraszam na kolejną.